Siema, siema, tutaj Rychu, witam was w kolejnym dziewięćdziesiątym czwartym odcinku z serii Wiedźmin trzy Dziki Gon na moim kanale. Jak wiemy, ostatnio zaliczyliśmy bardzo nieprzyjemnego crasha, e, jaki to spotkał mnie w trakcie gry. Mam nadzieję, że teraz już będzie lepiej i żadne crashe już nie nadejdą. A muszę przyznać, że to był pierwszy crash e, w trójce, jaki mnie spotkał. E, w jedynce, zdaje się, że w jedynce miałem jednego, w dwójce miałem ich najwięcej. I w ogóle dwójka w porównaniu z trójką wydaje mi się mocno technicznie niedopracowana.
Coś tu cuchnie. Rozkładające się mięso. Ludzkie mięso.
O!
Dość mam tego wszystkiego. Gdzie się pchasz, przybłędo? Najpierw glejt pokaż.
Glejt? Jaki glejt?
Taki, co poświadcza, żeś nie czarodziej. Bez niego nie można ani wejść do Novigradu, ani go opuścić.
Czemu zamykacie miasto?
Żeby je oczyścić z magów, wiedźm i reszty ścierwa, co się zlazło do Novigradu, jak wybuchła wojna. Wyłapiemy ich do ostatniego i spalimy na jednym stosie, jak bydło z pryszczycą.
Hmm.
Nie mam takiego glejtu.
To dalej nie przejdziesz. Następny!
Chwila, chwila. Jak zdobyć tę przepustkę?
Pierw trzeba złożyć ofiarę na rzecz kościoła, potem musi za ciebie poświadczyć trzech...
On może przejść. Tu są jego papiery.
Co? Ale skąd?
Nie twój interes. Wracaj na posterunek. Pozdrowienia od Zigiego Reuvena.
No. To tyle, jeśli chodzi o...
Kolejny przybłęda z tego.
Naprzód!
Szczęście przyjdzie dziś.
Ona nie rzucała żadnych czarów, daję słowo.
Słowo elfa mniej warte niż ludzkie gówno.
Hmm.
To tylko rumianek i dziurawiec. Parzyła je na ból brzucha.
No jak widać, dobrze opłaca się.
Zwolnij, Płotka.
Mamy tutaj północnicę. Powalczymy jeszcze sobie z nią. Musimy ją do tego kręgu tutaj wciągnąć. Chodź tu. Dobra, jedziemy dalej.
Jedziemy!
Trochę do tego dwudziestego lew- drugiego levela jeszcze mi brakuje, ale damy radę.
Jedź, Płotka!
Tu musimy uważać, bo tutaj e, zbiera, bierze się tego questa, e, który nas e, w, wysyła do serc z kamienia, a ja nie chciałbym na razie zaczynać dodatku, bo nie dałbym sobie rady. E, serca z kamienia są na znacznie wyższy level. Z tego co wiem, gdzieś około trzydziestego levela trzeba mieć, żeby sobie ogarniać tak na spokojnie serca z kamienia. A to też nie wszystkie momenty wtedy na spokojnie się zrobi, bo na przykład jedna z ostatnich walk w rezydencji wymaga co najmniej chyba tam trzydziestego piątego levela.
Widzę, że wszystko gotowe.
Pewno. Jak się tylko pokażą, odetniemy im drogę, choćby wysłali cały oddział. I wiesz, ja w ogóle myślę, że to dobry plan i chętnie ci pomogę. I nie, żebym nie chciał natłuc trochę tych świętojerbliwców. Tylko nie rozumiem, dlaczego skoro mieliśmy Dopplera, nie kazaliśmy mu po prostu uwolnić Jaskra.
To byłoby za bardzo podejrzane. Menge znika, a potem wraca ze szramą na twarzy i każe uwolnić Jaskra.
No, może i racja.
Priscilla? Co ty tu robisz?
Jakiś dzieciak przyniósł liścik od Dudu. Konwój wyruszy o świcie. Mogę tu z wami zostać? Martwię się o Jaskra.
Nie bój się, odbijemy twojego grajka, chyba że mu... <laughs> Ach kurwa, ale bym zrymował Geralt. Ale przydanie nie wypada.
Wracaj do miasta.
Proszę, nie będę wam przecież przeszkadzać.
Oj, Geralt, no już daj spokój, ustąp jej. Ona tak patrzy, jak mój burek, kiedy dostał skrętu kiszek.
Dobra, niech zostanie.
Dobrze, niech zostanie, ale pod jednym warunkiem.
Tak, wiem. Kiedy zacznie się walka, będę się trzymać z daleka.
Na razie nic się nie dzieje. Pewnie jeszcze tu sobie poczekamy.
No to zagrajmy w gwinta.
Nie.
Nie mam ochoty, ale wy możecie zagrać.
No, no dobra. Widzę, że znasz podstawy. To teraz zagramy na poważnie. Jadą! Jadą już!
To tyle, jeśli chodzi o poważne granie.
Priscilla, zostań tutaj.
I nie wyłaź. Będzie cię... Mam nadzieję, że będzie ciężkie starcie, takie trochę bardziej wymagające, a nie, że wpadnę tam, rozdupczę wszystko na trzy strzały, bo tak ostatnio to niestety wyglądało.
Ratunku!
Jaskier, zaraza.
Geralt, jedź za nim! Ty ich tutaj zostaw tam! Uważajcie, jeszcze trzech ze środka wysrało!
Pojechali tędy. Zaraza, zgubiłem go. Trzeba będzie poszukać śladów.
Mm, taki dosyć rzadki ten ślad, może być ciężko. A widzę, że tam zbliża się nam niebezpiecznie do wody ten... Kurwa jeszcze. To pielce, ja pierdolę. Dobra.
Odciski są wyraźne. Koń był przeciążony.
Mhm, no to lecimy, Geralt.
Nie tak to przechodziłem ostatnio, bo ostatnio jak <laughs> się zabrałem, to po prostu a najpierw się napierdzielałem tam z tymi typami, a nie, że biegłem za, gra za Jaskrem. Wyszedłem po prostu z założenia, że tamte typy, jak ich porąbię, to dadzą mi więcej expa, no ale oni tego expa tam dawali mi bardzo niewiele, więc w sumie to stwierdziłem, że nie warto, nie warto zaczynać z nimi bijatyki. I teraz stwierdziłem, że przejdę to trochę inaczej.
Jakaś zmięta kartka. Lecz wspomnisz okrutna serce, któreś złamała odmowy słowem ostrem. Hmm, z tymi gryzmołami pewnie szczególnie trudno było Jaskrowi się rozstać.
Kurde, jak szybko spieprzył.
Ślady kopyt.
Mój stary ma takie kiełbie we łbie, że widły na plecach nosi swoją modłą.
Przejeżdżał tędy ktoś? Dwóch mężczyzn, jeden przewieszony przez siodło.
A tak, ino śmignęło. Tam na lewo odbił. Ale głowę bym dał, że to jakąś babę wiózł, bo taki pisk i wrzask.
O!
Brat został w Temerii. Nie ma nadziei, prawda?
Tak, po tym pisku i wrzasku to jesteśmy pewni, że to był Jaskier. Dobra, chodźmy.
Wygląda na to, że koń zaczął kuleć.
Mój Boże, jak daleko odbili. Naprawdę. O, tam chyba widzę kunia.
A co niby miałem zrobić? Odrąbać mu nogi w kolanach? Przecież nawet nie wiem, czego chciał.
Myślisz, że ktoś puścił farbę? Jeśli Pindol znowu się uchlał i wypaprał komuś o pracowni...
Z kim niby się uchlał? Z łowcami czarownic? Nawet Pindol taki głupi nie jest.
A właściwie...
Ej ty! Co tu się wyrabia?
O co chodzi?
To ja się pytam, o co chodzi. Jakiś łowca władował się nam do chaty, a nas wystawił za drzwi, zanim zdążyliśmy choćby pierdnąć.
Był z nim drugi mężczyzna, taki czarniawy?
No był. Cały czas gadał.
To na pewno Jaskier. Łowca zabarykadował się od środka? Jest jakieś inne wyjście?
No niby jest.
Co to za przejście?
A coś ty taki ciekawy? Normalne tylne wyjście tunelem tak na wypadek kłopotów.
Obcych tam nie wpuszczamy. O, nie ma mowy. A w ogóle to tam są...
Cicho!
Chyba chcecie się pozbyć tego łowcy z domu.
Tak szczerze, to chcemy się pozbyć was wszystkich. No dobra, tu masz klucz. Wchodzi się przez klapę na tyłach.
Dzięki.
Siadaj tu. Tu mówię i milcz.
Jasne, jasne. Ale co dalej? Ile masz zamiar mnie trzymać w tej chacie?
Cicho! A jaką mam gwarancję, że mnie nie oszukasz?
O kurde.
Pójdę tam z tobą. Raczej nie mam wyboru, prawda?
I nie będziesz próbować żadnych sztuczek po drodze? Wiesz, że w każdej chwili mogę ci skręcić kark jak kurczakowi.
Tak, ale wiem też, że tego nie zrobisz. Za mojego trupa ci nie zapłacę, ale za żywego, jak mówiłem, sto sztab złota. Sto sztab złota, ani jednej mniej, ani jednej więcej. Jakem Julian Alfred Pankratz, wicehrabia de Ledenhoven.
Hrabia? Przecież Jaskier cię wołają.
To dla niepoznaki. Nie będę się przecież każdemu zaplutemu ordynusowi przedstawiał. Podjąłeś bardzo mądrą decyzję. Powiem ci więcej. Dziś jesteś sierżantem, ale jutro...
Cicho! Coś słyszę.
To nie, nie, tylko nie knebel!
Wow!
O ja pierdolę, Jaskier. Kiedy już ostatni raz widzieliśmy Jaskier? Jak spieprzałeś chyba z obozu króla, nie?
Geralt, musiałeś znowu wszystko zepsuć właśnie kiedy go rozpracowałem?
No jasne.
Ej, cieszę się, że cię widzę. Dawno cię nie było w Novigradzie. A co z...
Chodź, porozmawiamy na zewnątrz.
Priscilla, co ty tu robisz?
Jesteś cały? Martwiłam się o ciebie.
Jaskier dzwońcu, ruszyliśmy za wami, bo ta twoja dziewuszka tak piliła, tak piliła.
Szkoda, że nie widzieliście, jak załatwiliśmy tego łowcę. Ja chciałem zrobić to całkiem inaczej, ale Geralt...
Jaskier, chcę cię o coś zapytać.
O jasne.
To ważne, więc skup się. Gdzie jest Ciri?
Ciri? Ja myślałem, że skoro tu jesteś, nie spotkaliście się? Ja, no ja nie wiem, gdzie ona jest.
Wiem, że próbowałeś jej pomóc, ale trudno mi zrozumieć, dlaczego zwróciłeś się wtedy do Skurwiela Juniora.
Nikt inny mi nie przyszedł do głowy. Może gdybym miał więcej czasu, załatwiłbym to jakoś inaczej. Ale Ciri mówiła, że ściga ją dziki gon. W porównaniu z tym, skurwiel wydawał mi się dość niegroźny.
Ale coś poszło nie tak.
A więc już słyszałeś o wszystkim. Mam nadzieję, że nie masz do mnie pretensji. Mój plan zdawał się naprawdę świetny, dopóki nie zaczęliśmy wprowadzać go w życie. No skąd mogłem wiedzieć, że Menge poluje na Dudu?
Nasłuchałem się już o twoim planie. Teraz chcę wiedzieć, co się stało z Ciri. Kiedy widziałeś ją ostatni raz?
Byliśmy na Wyspie Świątynnej i uciekaliśmy przed ludźmi skurwiela.
Tu jest takie dosyć ciulate miejsce teraz, bo znowu oczywiście zagramy jako Ciri przez chwilę. Problem w tym, że tu jest takie naprawdę chujowe miejsce, w którym bardzo łatwo jest się zabić.
Brać tę sukę! Brać ją! Nie nasza sprawa. Skurwiel Junior mówi, że was zamknęli wszystkie bramy! Musimy uciekać! Skakuj do Do świątyni!
To było dobre.
Oddać się!
Mhm.
Prawej obchodź!
Matuś! W lewo! Musimy zostawić tu konie, ale już niedaleko. Teraz! Na plac biegną! Za nimi! Straż! Straż!
Jaskier!
Ciri! Ciri?
I to był ten moment, w którym e, ona dokonała tego przeskoku i e, skoczyła gdzie indziej.
Zaraza! Pojmać tego człowieka!
I tu nie jestem... I w tym momencie e, właśnie skoczyła do... tam w okolice tego bagna, e, gdzie znalazły ją wiedźmy.
Ach, co to była za przygoda? W jednej chwili robiliśmy skok stulecia, a w następnej ścigali nas jak dziką zwierzynę.
Świetna historia, ale mam już dosyć tych przechwałek. Chodź, Zoltan, musimy przekonać niziołki, że absolutnie nic nie widziały.
Mam teraz materiał na cały tomik pieśni. To będzie schodziło jak świeże bułeczki.
Tylko to cię obchodzi? Że powstaną z tego pieśni? Twój egoizm rośnie wprost proporcjonalnie do wieku.
O co ci chodzi?
O Ciri!
A czemu miałbym się o nią martwić? Wiesz, jak ona walczy? Mówię ci, ta dziewczyna potrafi o siebie zadbać. A poza tym musi wrócić po to swoje pudełeczko. Przecież od niego wszystko się zaczęło.
Chodzi ci o to?
Zabrałeś je skurwielowi? No to się Ciri ucieszy. Za to skurwiel pewnie ostro się wściekł.
Cóż, nie był zachwycony.
A może przyszło ci do głowy, żeby przy okazji szepnąć mu słówko w mojej sprawie? Na przykład, że nie chciałem go oszukać i że jak coś mi zrobi, to będzie miał z tobą do czynienia.
Nie miałem czasu.
W ogóle nie myślisz o przyjaciołach.
Ło! W ogóle.
A Sigi Reuven, co u niego?
Hmm?
Chyba wszystko dobrze.
A to szkoda. Mam wrażenie, że może być odrobinkę na mnie zdenerwowany.
Ciri mówiła, co to jest i dlaczego poszła z tym do skurwiela?
Poszła do skurwiela, bo ją tam zaprowadziłem.
Mogłem się domyślić, że to był twój pomysł.
No co? Ona miała zepsute magiczne pudełeczko, a skurwiel dostęp do czarodziejów. Poza tym chciała, żeby ktoś zinterpretował dla niej słowa jakiejś klątwy.
Czemu Ciri interesowała się klątwą? Chciała ją na kogoś rzucić, czy raczej zdjąć? Powiedziała ci?
Nie bardzo chciała o tym mówić, a ja nie chciałem być wścibski.
Akurat ten jeden raz, kiedy mogłoby się to przydać.
Ale jestem prawie pewien, że chodziło o zdejmowanie.
Jeśli o zdejmowanie, to z kogo? A może chodziło o nią?
Nie, chyba nie. Przynajmniej nie wyglądała na przeklętą. Za to bardzo jej się śpieszyło.
Wiesz coś o tej klątwie? Jakieś szczegóły, cokolwiek?
Mm, no, znam słowa.
Żartujesz.
Nie, były po elficku, więc Ciri często mamrotała je pod nosem, żeby nie zapomnieć. Szło tak. Wafeil Elaine, Kedmil Foli, Gledyw Dorn Eptenate, Bundro Itne Iachus.
Nic mi to nie mówi.
No, mnie tym bardziej.
Cholera, to ciągle za mało. Ciri nie mówiła nic więcej?
W ogóle niewiele mówiła. Wiesz, Geralt, to już nie jest ta dziewczynka, która biegała kiedyś po Kaer Morhen. Owszem, dalej jest żywa i porywcza, ale zrobiła się też uparta i małomówna. Całkiem jak ty.
Ta.
Ta sceneria za nim jest naprawdę ładnie rozmyta, fajnie to wygląda.
Znowu mi się wymknęła, a byłem tak blisko.
Hmm. Przyjechała tu z Velen. Podobno spotkała tam ludzi, którzy jej pomogli. To może tam wróciła.
Wątpię, rozmawiałem z baronem, to on pomógł Ciri w Velen. Powiedział, że pojechała do Novigradu szukać Yen i mnie. A Yen jest na Skellige i bada ślady, które według niej mogła tam zostawić Ciri.
To co? Skellige?
Skellige.
No, dobra, kończcie te pogaduszki. Teraz moja kolej, żeby rozmówić się z Jaskrem.
A ja jestem następny. Wracajmy do szałwi i rozmarynu.
No, ja miałem stanowczo za dużo wrażeń jak na jeden dzień. Wygodne łóżko i soczysta pieczeń należą mi się jak psu buda. Wpadnij do mnie, jak będziesz w okolicy. Sto lat się nie widzieliśmy, musimy pogadać.
Jasne, jak tylko będę w pobliżu.
Trzymam cię za słowo. Do zobaczenia. I jeszcze raz dzięki za pomoc.
Kurwa, jechać po damsku na koniu. Jak baby mogą tak jeździć? Ah. Gratulacje, możesz rozpocząć przygodę dodatku Krew i Wino. Zadanie, które dotąd... Zadanie, które dotąd śledziłeś, zostanie zmienione na zadanie, które rozpoczyna dodatek. Scenariusz jed... Sugerujemy jednak, abyś rozpoczął nową przygodę tylko wówczas, jeśli twoja postać osiągnie maksimum trzydziesty czwarty bądź wyższy poziom. Okej.
No ale po co mu to?
Na pewno się ucieszy.
No i...
Hmm?
E, tego, bo my e, chcieliśmy tego, no, podziękować. I tutaj mamy mm, taki mały podarek.
Portret hierarchy. Jak miło.
<laughs> To naprawdę nic wielkiego. Mamy takich dużo. Tylko nie mów, skąd go wziąłeś, dobrze?
Dobrze, bywaj.
Jasne. <laughs> Dobra. Mm. A więc tak, mamy zlecenie, poselstwo z krainy wina i to, to jest właśnie to, co mnie interesowało. To jest startowy do krwi i wina, a to jest startowy do serc z kamienia i to mi się bardzo podoba, że mamy już oba te dodatki yy, odblokowane. Tylko tak jak mówię, tu jest trzydziesty czwarty, tu jest trzydziesty drugi level wymagany. Dlatego najpierw zrobimy sobie yy, serca z kamienia, a dopiero potem pójdziemy na krew i wino, ponieważ to są yy, no po prostu bardzo odległe yy, questy. Mamy zadania poboczne jeszcze. Yy, A mnie interesuje spisek. Halo. No. O. Dobra. Mm, szybka podróż. Tu, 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 tu. Mhm. To, co tutaj czytamy, czyli to, że te potwory w formie niematerialnej można zmusić e, znakiem Yrden do pokazania się, to, to właśnie działa na wszystkie upiory, na, szczególnie na południce i północnice, e, które normalnie są dosyć trudne do pokonania. Dobra, a my idziemy do z, z Dijkstrą porozmawiać, ale to zrobimy sobie już w następnym odcinku, ponieważ ten już jest wystarczająco długi, tak więc jeśli wam się podobało, to komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, oceniajcie. Pamiętajcie o poleceniu kanału znajomym, ponieważ może znajdą oni tutaj coś dla siebie. Ja zapraszam was już wkrótce na kolejne odcinki z Wiedźmina, gdzie postaramy się wykonać questa o nazwie jakże zacnej, czyli spisek, ale dopiero w kolejnych odcinkach. Dzięki, że oglądaliście, no i na razie.